Radio Katowice.
Czas na popołudniową publicystykę w Polskim Radiu Katowice. Piotr Pagieła, kłaniam się Państwu i witam moich gości. Grzegorz Matusiak, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle, dobry wieczór w zasadzie.
Dzień dobry, witam Państwa.
I europoseł Łukasz Kohut, Nowa Lewica. Kłaniam się, panie pośle.
Dobry wieczór, witam pięknie.
Dziś międzynarodowo, a w zasadzie rozmawiać będziemy nie po francusku, ale o Francji. Drugą turę wyborów prezydenckich we Francji wygrał w niedzielę Emmanuel Macron. Zdobył ponad 58,5% głosów. Jego rywalka Marine Le Pen niespełna 41,5%. I tu jeszcze jedna rzecz, absencja wyborcza, bo we Francji podaje się coś takiego, to 28% i ta absencja jest najwyższa od 1969 roku. Ale nie o absencji ani frekwencji chciałem rozmawiać, tylko o tym, jaki to może mieć wpływ na międzynarodową politykę w dobie wojny w Ukrainie. Zacznę od pana posła Grzegorza Matusiaka. Czy to, że Francuzi wybrali kontynuację, wpłynie jakoś na stosunki francuskie i stosunki Unii Europejskiej z Rosją i Putinem, pana zdaniem?
Moim zdaniem pan prezydent Francji sam zapowiadał, że częściowo zmieni swoją politykę w stosunku do Rosji, jak i do Europy. Myślę, że też dotrzyma słowa i będzie to troszeczkę inna polityka od poprzedniej. Przede wszystkim będzie bardziej aktywny tutaj w przypadku konfliktu rosyjsko-ukraińskiego, że bardziej podejmie działania na rzecz pokoju, ale przede wszystkim wzmacniania państwa ukraińskiego. Tutaj liczymy na to, że działalność pana prezydenta Francji w obecnej sytuacji będzie bardziej aktywna i bardziej skuteczna.
Panie pośle, dokładnie to samo pytanie do pana posła Łukasza Kohuta.
Ja się przede wszystkim bardzo cieszę, że wygrał Emmanuel Macron, bo wygrała demokratyczna, tolerancyjna, proeuropejska i otwarta na jakąś tam dalszą integrację europejską Francja. Przegrał nacjonalizm, przegrała ksenofobia i przegrał w sumie Władimir Putin, który był ojcem chrzestnym, jest ojcem chrzestnym Marine Le Pen. Czeka nas na pewno kontynuacja też polityki europejskiej prezydenta Macrona. On ma teraz wszystkie możliwe narzędzia w ręku, bo po pierwsze ma silny pięcioletni mandat do rządzenia Francją, ale jest też Francja obecnie przewodniczącą Rady i jakby ma prezydencję obecnie w Unii Europejskiej, więc ja liczę też na wzmocnienie integracji europejskiej, struktur europejskich, a przy obecnej sytuacji politycznej, kiedy Niemcy są zdecydowanie w defensywie, jeśli chodzi o politykę międzynarodową, to Francja może stać się takim, że tak powiem, liderem tych wszystkich zmian w Unii Europejskiej, więc bardzo się z tego powodu cieszę. No i zgadza się, że tutaj liczę także na to, że mocniej Francja się zaangażuje, jeśli chodzi o pomoc Ukrainie.
Panie pośle, pytanie do pana posła Matusiaka. Marine Le Pen w poprzednich wyborach, to było 5 lat temu, zdobyła niecałe 34% głosów, teraz 41,5% prawie. To oznacza silną polaryzację, pana zdaniem, na francuskiej scenie politycznej i francuskiego społeczeństwa?
Z pewnością tak. Tutaj już widać, że pani Le Pen zyskuje poparcie wyborców, swoich obywateli, którzy widzą w niej też szansę dla rozwoju Francji. Przypomnę, że w poprzedniej kadencji pana prezydenta dużo się działo, szczególnie jeżeli chodzi o Francję, protesty, żółte kamizelki, gospodarka, drożyzna. To też z pewnością miało wpływ na to, że pani Le Pen uzyskała większą popularność i uzyskała więcej głosów niż w poprzednich wyborach. Myślę, że jeżeli będzie aktywna i będzie miała sensowne propozycje dla obywateli Francji, z pewnością pozyska jeszcze więcej wyborców.
Panie pośle, poseł Łukasz Kohut, dokładnie to samo pytanie.
No ja nie ukrywam, że bardzo mnie martwi te postawienie na obóz Marine Le Pen ze strony obozu Prawa i Sprawiedliwości Zjednoczonej Prawicy, bo po pierwsze Marine Le Pen i Front Narodowy to są konie trojańskie Putina w zachodniej Europie. Po drugie, mamy przed sobą tak naprawdę jeszcze trzecią turę wyborów we Francji, bo wybory parlamentarne, które odbędą się 12 i 19 czerwca i tutaj zobaczymy, kto dostanie się do francuskiego parlamentu. Oczywiście ta rola parlamentu, zwłaszcza premiera we Francji, jest ograniczona, bo to prezydent ma tak naprawdę wszystkie narzędzia władzy wykonawczej, ale na pewno w momencie takiej kohabitacji, czyli gdyby na przykład właśnie Front Narodowy Marine Le Pen uzyskał bardzo dobry wynik we Francji, to doszłoby do jakichś tam wewnętrznych problemów we Francji, które nie są potrzebne tak Francji, nie są potrzebne Europejskiej, nie są potrzebne także Polsce.
Panie pośle, pan poseł Kohut wywołał temat tego, że polski rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości i Zjednoczona Prawica stawiały na Marine Le Pen. To był błąd pana zdaniem?
My stawiamy na demokrację i demokracja rządzi się tym, że zawsze wygrywa lepszy, ten, który bardziej przekona swoich wyborców. I tutaj nie można mówić całkowicie o tym, że my jako Prawo i Sprawiedliwość popieramy jakąś frakcję we Francji i tak nie jest.
Ale jednak premier krytykował Emmanuela Macrona w czasie kampanii wyborczej, pytając, ile razy pan negocjował z Putinem i co pan osiągnął, ze zbrodniarzami się nie debatuje, zbrodniarzy trzeba zwalczać.
Nie.
To słowa premiera.
No to tu tak i pan premier z pewnością to robił roztropnie, mając na uwadze, że pan prezydent Francji powinien się bardziej zaangażować w działalność Ukrainy niż rozmawiać z Putinem, który nie przyjmuje żadnych argumentów, który jest nieprzewidywalny, który nie dotrzymuje słowa, no i przede wszystkim nie jest wiarygodny. Dlatego też się dziwiłem sam, że pan prezydent Francji stara się jak najbardziej zabiegać o rozmowy z panem prezydentem Putinem, a w tym momencie należało coś po prostu zrobić, co by dawało efekt, że Francja wspiera Ukraińców, że ta wojna to jest wojna, można powiedzieć, bardzo złym działaniem, jeżeli chodzi o pana Putina w stosunku do całej Europy, nie tylko do Ukrainy.
Panie pośle, poseł Łukasz Kohut, zgadza się pan z tym, że to może być trudne 5 lat dla Polski w stosunkach z Francją po tych potyczkach słownych premiera Morawieckiego i prezydenta Macrona?
Znaczy, mnie to bardzo martwi, dlatego że nie tylko premier Morawiecki, wcześniej Jarosław Kaczyński mówił także negatywnie o prezydencie Macronie. Wczoraj czytałem wypowiedź pana ministra Kowalczyka bardzo negatywną. Mnie martwi też inna rzecz, że 11 listopada zeszłego roku służby amerykańskie poinformowały polski rząd, że jest planowany atak Rosji na Ukrainę, a w grudniu, czyli miesiąc po tej informacji, pani Marine Le Pen, czyli tak jak powiedziałem, koń trojański Władimira Putina i inni politycy proputinowscy Europy, jak Salvini, jak Orban, byli przyjmowani z honorami w Warszawie. To była pewna próba zbudowania takiego dużego frontu prorosyjskiego na zachodzie Europy. Oczywiście cieszy mnie, że w międzyczasie Prawo i Sprawiedliwość zmieniło ten front, że już nie są największym przyjacielem Viktora Orbana w Unii Europejskiej, no ale jednak pewne rzeczy są bardzo niepokojące, jeżeli chodzi właśnie o te relacje polsko-francuskie w kontekście zwycięstwa Macrona. Wydaje się, że tutaj ciężar tych relacji weźmie na siebie pan prezydent Andrzej Duda, który został takim, można powiedzieć, najbardziej centrowym politykiem obozu Zjednoczonej Prawicy i podobnie jak jest jedyną osobą, która tak naprawdę ma dobre kontakty z politykami Unii Europejskiej, Komisji Europejskiej, tak myślę, że w tej roli także będzie przez obóz rządzący wykorzystywany jako taki polityk, który będzie mostem między obozem Prawa i Sprawiedliwości i Emmanuelem Macronem.
Słuchacze nie mogli tego zobaczyć, ale w międzyczasie pan poseł Matusiak uśmiechał się z przekąsem.
Tak, oczywiście, bo tutaj co wypowiada pan poseł, mój rozmówca z nami, to trzeba uznać za bajki, które są opowiadane i stara się wywołać jakąś tam emocję, która nie powinna funkcjonować w naszym życiu politycznym, bo po pierwsze nikt nie przypuszczał, że pan Putin, ale ja panu nie przeszkadzałem,
Przyjmowaliście Marine Le Pen w Warszawie z honorami, panie pośle.
Panie pośle.
Ja bym panu też wymienił, kogo pan przyjmował i w jaki sposób się później zachowywał.
Ja?
Ja myślę, że stosunki tak, stosunki polsko-francuskie na pewno będą dobre, ze względu na to, że żyjemy w Europie, demokratycznej Europie, emocje towarzyszą każdym wyborom i nie należy się dziwić, że pan Macron akurat się tak krytycznie wypowiedział, chcąc uzyskać też w jakiś sposób poparcie swoich wyborców, że jest silny, mocny i potrafi też po prostu funkcjonować w życiu politycznym. Ale przypomnę, że w Jastrzębiu gra trzech zawodników francuskich i tu też jest przykład taki, można powiedzieć, do dotknięcia, że ta relacja polsko-francuska jest dobra i będzie jeszcze lepsza.
Na koniec, drodzy panowie, jeszcze jeden cytat i chciałem prosić o komentarz. Szczerze życzę panu sukcesów w działalności państwowej, a także dobrego zdrowia i samopoczucia. To gratulacyjna depesza Władimira Putina. To dobre zdrowie i samopoczucie to pogróżka czy ironia, panie pośle, poseł Kohut?
A to jakieś tam dyplomatycznego pewnie nazwania jakichś relacji. Myślę, że na pewno Władimir Putin nie cieszy się z tego, że Emmanuel Macron wygrał te wybory we Francji, bo tak jak powiedziałem, no, postawił swego czasu na Marine Le Pen. Front Narodowy Le Pen był finansowany przez węgierskie banki, przez węgierskie banki, ale pieniądze pochodziły z Kremla. Tworzono taką dużą antydemokratyczną koalicję właśnie z Salvinim, z Viktorem Orbanem, próbowano z Prawem i Sprawiedliwością.
I to jest taki front, którego musimy się wystrzegać, dlatego że interesem Polski i polską racją stanu jest silna Unia Europejska, a nie demolowanie tej Unii Europejskiej. I o to właśnie walczą Ukraińcy w tej wojnie, o członkostwo w Unii Europejskiej, a nie o to, żeby być sojusznikami Władimira Putina, jak Marine Le Pen czy Zbigniew Ziobro.
Ostatnie zdanie należy do pana posła Matusiaka. W kontekście tych życzeń, jak polityk pisze szczerze życzę, to ja się zastanawiam, ile w tym prawdy. Pan też?
No teraz można zadać panu Kohutowi, kto dzisiaj prowadzi narrację i narracja pana Kohuta jest chyba mylna, bo dzisiaj pan Putin rozgrywa Europejczyków, a pan Kohut się w to wpisuje.
Łukasz Kohut, Nowa Lewica, dziękuję bardzo. I Grzegorz Matusiak, Prawo i Sprawiedliwość, również dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
To był temat do dyskusji.
Dziękuję bardzo.
Na koniec powiem jeszcze tylko, że jutro francuska Rada Konstytucyjna ma zatwierdzić oficjalne wyniki wyborów. Dziękuję bardzo, życzę dobrego wieczoru.
Radio Katowice.